Ale będę niszczył. Tak się to robi, proszę państwa. Jesteśmy bardzo niesamowitymi piłkarzami. Jakieś fajne zagrywki, jakieś fajne zagrywki, no, nie.
I to jednak chujowe te żarty z youtuberów.
Zagranie roku.
Bardzo dobrze wyskilowanym zawodnikiem jednak jestem. Mam ci zamiar to pokazać.
Wygraj jakiś pojedynek na siłę.
Dobra, dobra, już demontujemy tutaj. Demontujemy. To będzie pogrom. Dawaj, no co stoisz tak? Ła, patrzcie, o. A tutaj trik, a Nitro trenowałeś triki. Jebany, no i akcję robi, kurwa, patrz.
Tym razem mi się uda. Nie, ja będę strzelał. Uwaga, uwaga. Boże, nie!
Kurwa, kopią go, biedaka jebanego mojego.
Czemu ty mi tak zrobiłeś, bandyto ty?
O, wygnoję. Zabiję was.
Zidana naprzód.
Ale jesteś głupkiem. Warto było wywalić się na głupi ryj. Co ja odpierdalam, ale się turlam. O kurde, ale jestem kozakiem teraz. <laughs> Co za gnoje, nie, musimy ich zajebać, nie? Kurwa Mandzio!
Tego się nie spodziewałeś. Nie będą mieli absolutnie żadnych szans. A to patrz, jaki on jest gruby. To jest jak pojedynek pomiędzy Realem a Piotrkowem Trybunalskim.
Dobra, pacjentunie, która chce w bombsite B? <laughs> Za kompletna bzdura. Mocniej! Nie bądź cipa! Mocniej! Dajesz! Dajesz, kurwa! Nie ma pierdol, jedziesz mocno!
Na przypale albo wcale?
Głosimy do mocy krwawego Mordoru głoszenia do... Jak szmatę! Jakby ważył 2 kilo!
Serio, nie drażnijcie mnie, bo się wkurzę. Trzymajcie kciuki za mnie, naprawdę, bo to naprawdę jest patologia, co się takiego dzieje, nie?
Izak nam to wygra, tak powiedział.
Nie no, dzisiaj to jest seria szczęścia, w ogóle co ja wyprawiam, ja jestem w szoku sam. To był movement kobry!
Jak on to zrobił?
Co ja muszę się nagimnastykować, żeby bramkę wypierdolić? Kurwa, ale bym zajebał z lewki, to by bramka pękła na pół. A się zapierdolić taką bombę, żeby ta bramka się przewróciła, nie? Ale jebno!
To ma taki refleks, kurde! Bruce Lee!
Ucieka, ale się boi.
On jest w kurwę dobry, nie? Trojtek jest kurwa w chuj dobry, nie? Ja go w chuj lubię. Subujcie Trojtka, nie? Bo on ma takie filmy zajebiste, że to... Ja wszystko oglądam od niego.
Pamiętajcie, że po każdym rozpierdolu trzeba po sobie posprzątać.
Idę na front się napierdalać z nimi.
Stary, koniec! Nie będziesz więcej fragował, stary, daj mi coś, bo ja też chcę coś zabić.
Ja nie wiem, jakie są teraz taktiksy.
Lecimy po nich, lecimy po nich.
Chuj w dupę, kurwa, z tym moim, kurwa, składem.
Dobra, można tu wejść.
Pierdolę ich.
Plecy, plecy, chłopaki, plecy, kurwa!
<laughs> Oni się tak nie spodziewali.
Nie wychylaj, nie wychylaj, to jest Izak!
O ty kurwo, no widział mnie, no. Wuchama.
Wstawaj, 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 bo jak poprawi, to mamy pozamiatane, wstawaj! Nitruś! Ku przestrodze, skurwysyni!
Ja ich zajebie. Patrz, patrz, Izak, bój się. Cio, spierdalamy stąd, to był Izak.
O chuj, ale naszych zruchali.
Ale oni grają, ja pierniczę.
O kurwa, ale mi banie, ale urwał!
Nitro! No i tak jest! Pięknie.
Ty mój kurwa Bogu!
Mam bombę.
I samu co jest?
O mnie zajebie! <laughs> O nie mam troi! Boże, nie!
A i samo to się <laughs> chyba się cyka. I będę flashował jeszcze.
To rura, rura, panowie! To jest nasza szansa! O luju! Mam pakę, mam pakę! <laughs>
No dobra, nie mogę się powstrzymać. <laughs> Chyba i wam się kurwa mordory pomyliły. <laughs>
A! Kurwa mać! Ja najwyżej dostanę ryja i będę leżał pół godziny.
Yeah! Mów mi drwalu! Ja pierdolę!
Pobiegnę do przodu. Na pewno kogoś zabiję.
Izaka trafi w ryja i jest koniec.
On mnie zobaczył!
Ucieka, ale się boi. Chodź na dół do mnie. Bo czas leci.
A to bomba, ojej, faktycznie.
Tak, chodź do mnie. Broisz.
Dobra, idę przodem. Mi się to nie podoba ani trochę. Za chuj nic nie zrobię w tej grze. Pomocy!
No nie, nie jest kurde tak kolorowo.
No pierdolony nożownik, no! Ło!
I Isamu też do kolekcji! <laughs> No nie wierzę. To jest niemożliwe.
To już się kameruje.
To ostatni ten gej.
To mi się podoba. Jedziemy! Z drogi śledzie!
Szykuje się świetna impreza. Poświęcę swoje zdrowie psychiczne, byście mieli chwilę zabawy. Chore motherfucker.
Jedziemy!
O nie mogę, spociłem się aż.
No nie, nie w tą stronę!
Ale jestem mistrzem tej gry. Jestem totalnie jak Izak, nie?
Kurczybyk pieprzony. Lajnoga ci w dupę! Co ty robisz, debilu?
Ła, p***du, dlaczego żeś spadł?
No i co? I widzisz, nie tak łatwo, cwaniaku.
Kurde, prawie się posikałem z wysiłku, o Jezus.
Jestem kaskaderem!
A twoja stara jest piękna i młoda.
By cię strzelił, okej?
Ej, tu jest tak samo jak w mojej głowie, nie? W opór krzywo. Dobra, poddaję się.
No to jest no niemożliwe, ta gra.
Zajebiste jeszcze raz.
Nie!
Kręgle szmaty! <laughs> Tak kończą raki z YouTube'a.
O, mam zawał, Helena.
Dobra, robimy listwa challenge.
Chyba bym wolał, żeby mnie żona zdradziła.
Challenge, bo to zaraz ci zrobię z dupy, jak nie pójdziesz stąd.
A wiesz, co to jest RODO?
Dam radę. Powtarzaj sobie. Oni będą się z ciebie śmiać, ale ty się nie poddasz, bo jesteś zwycięzcą.
Chodź tu, chodź tu, ktoś cię tutaj dzisiaj puknie.
O nie! Nie wejdzie! Ale mnie zaskoczył.
Robię porządki po prostu na YouTubie.
Co za głupek, ja pierdzielę.
Suck my balls.
Chodź, Peter, to za te wszystkie szydery, chodź.
Kurde blade! Zostawcie mnie w spokoju!
Ej, to jest ten, fake MMA Boxdela, nie?
Obsiaj ucha, ja spadam i się zabijam!
Nie! Rojo, nie!
Jaki cham w ogóle, no jak mnie wywalił!
Było masno, nie?
Ała, kurczę, rzeczywiście! Chyba się zesrałem.
To jest za dobry poziom nawet jak na Izaka.
A, chyba mam zawał. A nie, to kolka tylko.
Damy radę, bo lubię w czekoladę.
Kumplu, wracaj tu.
Royson, musisz! Tak! Dobrze, Royson!
No wracaj tuż, ty paszteciarzu!
Ja pierdzielę, jestem zajebisty w tą grę. Boże święty Royson.
Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.